Siema, a więc budujemy Bf-109 G6 od Zvezdy. Jednak bazujemy się na, jeżeli chodzi o kolory, na Bf-109 G6 od Edwarda, więc muszę tutaj jeszcze, jak to się mówi, tutaj to właśnie przemalować, bo niestety to nie ma być tego koloru, tylko to ma być iść do, jak to się mówi, do środka, zdaje mi się. Więc to ma być w innym kolorze. Już pokazuję. To jest tutaj jest, to jest ta część i to idzie tam właśnie do środeczka. Więc to powinno być w kolorze środka, a nie tutaj, więc to jest takie, co mnie, jak to się mówi, zvezda zwiodła. Więc będziemy to przemalowywać. Dobrze, że jeszcze mi została farba, więc nawet nie muszę rozcieńczać, tylko po prostu wezmę i przemaluję, więc wszystko to, co mogłoby się pobrudzić i się zabrudzić, więc odkładam, jak to się mówi, na bok. Więc tutaj będę to właśnie malował, żeby to po prostu było, właśnie w dobrym kolorze. Więc tak, o. Jest tak.
Fajnie się przemalowało, więc to można już aby farba wyschła. Możemy tutaj sobie zrobić jeszcze, w sumie to jest podobne, ten drążek, także on jest, jak to powiedzieć, na trzy części, jeżeli chodzi o kolor podzielony, więc zobaczę mniej więcej, jak to tutaj wygląda, więc tutaj będzie, a użyjemy właśnie markera od AK Flat Black, więc tutaj to pomalujemy. O. O. Żeby po prostu niedługo tylko to móc, jak to się mówi, posklejać to w całość. I tutaj ta, nie wiem, czy dobrze widać, ta podstawka tutaj tego drążka to też jest właśnie czarna, więc też to możemy fajnie sobie tym markerem przemalować, żeby to fajnie wyglądało i się, jak to się mówi, odznaczało. Więc o, kolejne delikatne postępy w budowie tego modelu. Więc miałem dzisiaj problem, powiem szczerze, co do wnętrza właśnie komory silnika. Musiałem się też, bo dawno tego modelu nie robiłem, więc musiałem się mojego dobrego kolegi zapytać i on mi wskazał, jaki to właśnie kolor ma być. I tutaj mamy, gdzie tutaj ja mam? O, tu jest ten kolor. Jest to RLM 02 Grey, więc komora silnika RLM 02 Grey.
I to jest numer Mr. Color 60, tak to wygląda. O. Miałem pytanie o farby, które tu się jakby znajdują na waszej lewej stronie. To są farby już naszykowane, bo niedawno robiłem Hurricane'a, jednak były problemy. Więc tu jest tak, jest black, wszystko jest Mr. Hobby, Mr. Color, jest tak, dwójka black, trójka red. Nie wiem właśnie, czy widać, czy... O, trochę przestawię. Jest dwójka black, trójka red, czwórka yellow, ósemka silver, 26 dark X green, 28 steel, 33 flat black, 61 ban, to się czyta Burnt Iron, 307 grey, FS coś tam, 312 green, coś tam FN i tutaj mamy jeszcze dark green 330 i Engine Green 15. No takie farby Hasegawa podała do właśnie budowy Hurricane'a. Tak przy okazji właśnie chciałem pokazać, żeby właśnie, jeżeli kogoś właśnie to ciekawi, jakie tam farby są. No niestety nic wspólnego z tym modelem, ale właśnie miałem pytanie, co to są za farby i właśnie pomyślałem od razu powiem. Więc zbliżamy się, jak to się mówi, tutaj akurat szybkim krokiem w miarę tak do zamknięcia kadłuba. Więc co by tu jeszcze szło zrobić też, aby nie zasiedzieć się do późna w nocy. Więc mamy tutaj te działka. Działka. Już pokazuję. O. Tu mamy te działka, ale to nie jest ta strona, to jest ta strona. Właśnie.
Więc one są, ósemka tam było, to pamiętałem, ale gunmetal, więc tutaj mam coś w stylu gunmetalu. Jest to jeden z metalizerów od firmy Mr. Hobby Dark Iron. I po prostu jeszcze dzisiaj, jak to się mówi, pomalujemy te działka, żeby po prostu jak najmniej później było, kiedy będziemy się zbliżać do właśnie do końcówki, więc to jest metaliczne. Od właśnie tak jak tam wcześniej kiedyś mówiłem, ja ten model zacząłem o, więc trzeba też uważać, bo nie do końca farba wyschła, a już, jak to się mówi, łapę zrobiłem, sadziłem, więc o, będzie próba, ale to się poprawi. Tutaj o, fajnie robimy gunmetalem właśnie te działka, żeby to naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie wyglądało. O, to wygląda. Dobra. Jeszcze tu, jeszcze to. Najważniejsze, aby się skupić na tym. Więc, o, tak to musi wyglądać.
Tak mówiłem, dawno ten model zacząłem. Mogłem to pomalować przed wklejeniem, ale jak to się mówi, normalnie nie pomyślałem. I niestety takie są tego skutki, że teraz trzeba będzie, teraz trzeba malować. Dobra. Więc tam tutaj bardziej tu jakieś mamy jaśniejsze światełko, żeby pooglądać, jak to wygląda jeszcze tutaj troszeczkę z dołu. Tu akurat będzie, powiem szczerze, dużo, naprawdę dużo tej pracy, bo no ten model ma, a tutaj już widać silnik i trochę ten kabinę, więc ma dużo, naprawdę dużo elementów. Skala 1:48, tak jak w filmie, więc jest co robić. Więc dobra, mamy tutaj właśnie te działka zrobione, więc to raczej będzie koniec na dzisiaj z racji też późnej godziny. A tutaj właśnie ten tak wyszedł ten kokpit, więc będziemy składać to wszystko razem, blaszki również tutaj do kokpitu wklejać, gdzieś je miałem, no ale, a tutaj mam, więc też sporo jest blaszek, więc to też będzie, jak to się mówi, wymagało cierpliwości. Jest ta jedna tablica, na nią idzie druga, jeszcze tutaj mniejszej są, więc będzie się działo. O, więc dziękuję bardzo za uwagę i do oglądania, a przy okazji zapraszam właśnie do oglądania innych moich filmów. Jeżeli filmy Ci się spodobają, daj lajka, jeżeli kanał Ci się spodobał, zasubskrybuj i pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, hej hej.